Hej, pierwotny pomysł na przedstawienie wam wszystkich muzeów, wystaw klocków LEGO w Krakowie miał odbyć się w poszczególnych pełnoprawnych materiałach. Niestety się przeliczyłem, bo masę czasu by mi to zajęło, a i tak już minęło, odkąd tam byłem. Postanowiłem zatem, że w jednym tym zbiorowym odcinku wszystko wam zaprezentuję. Odwiedzimy te miejsca, pogadamy z ich właścicielami, tak jak to robię w mojej serii z odwiedzaniem najciekawszych sklepów LEGO w Polsce. Dziękuję za zrozumienie i zapraszam do oglądania.
Widzowie, znajdujemy się w Krakowie na ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia. Znajduje się dość znana miejscówka Muzeum Bricks and Figs, czyli chyba najciekawsze i największe muzeum w Polsce, jak i zarazem w Europie o tematyce klocków Lego. No to chyba czas zawitać do środka i zobaczyć, ile atrakcji na nas tam w środku czeka. Znajdujemy się na początku muzeum i co nas tu wita? No oczywiście figurki Ninjago, żeby zachęcić młode osoby do oglądania <laughs> dalszej kolekcji. Ale tą kolekcję mogliście nieraz u mnie zobaczyć, bo w sumie no ja mam bardzo dużą ilość minifigurek. Ale idźmy dalej, co my tu mamy? Też jakieś rzadkie i nie tylko okazy z Ninjago. Ze mną jest właściciel Bricks and Figs Konrad. Witam cię serdecznie.
Cześć. Hej, cześć.
Jak narodził się pomysł tworzenia muzeum o klockach Lego?
Wiesz co, to muzeum nie było pierwszym pomysłem. Pierwszym to było hobby, zbierałem figurki od dwa tysiące siedemnastego gdzieś tak roku. Tych figurek się zebrało dość dużo. W międzyczasie jakiś rekord Guinnessa padł. To była w dwudziestym bodajże pierwszym roku największa kolekcja na świecie, oficjalnie według rekordu Guinnessa. Nadal jest, ale już nieoficjalnie. No i gdzieś potem była taka możliwość, żeby takie miejsce stworzyć. Sporo osób pytało, jak pokazywałem swoje jakieś te unikatowe egzemplarze, sporo osób pytało, czy to można gdzieś zobaczyć. No i w sumie czemu nie? No i tak, tak powstał pomysł. No i, i rok temu ponad, no już rok i trzy miesiące gdzieś będzie, otwarliśmy właśnie wystawę.
Jak długo muzeum istnieje i jak wyglądały początki tego miejsca?
No, tak jak mówiłem, no od piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli od trochę ponad roku istnieje ta wystawa muzeum. No początki wyglądały no, klasycznie, no remont lokalu, yy, yy, prawda, bo tutaj ten lokal zupełnie inaczej wyglądał, yy, meble, układanie tego wszystkiego, no, no yy, dość sporo było układania zestawów, tak, wszyscy układali, yy, wszystkie, moja rodzina, Wojtka rodzina, który yy, pomaga mi tutaj, jest wspólnikiem, w, prowadzimy razem to muzeum, więc wszyscy układali klocki, no, dużo układali.
Ciężko. Czyli dużo osób brało w tym udział, żeby to muzeum żyło.
No sporo, sporo, no bo trochę tego było, te, te zestawy nie były złożone, tak praktycznie wszystkie, i to wszystkie z M I S B-ów w sumie otwarte.
Jak duża jest kolekcja muzeum?
Yy, znaczy nawet dość dokładnie wiem, bo w tym momencie dochodzimy do czternastu tysięcy figurek, yy, więc jest no prawie czternaście tysięcy.
Tak około, <laughs> wiadomo.
Yy, robiliśmy ostatnio taką dużą reorganizację ich, yy, i pojawią się też nowe yy, już niebawem, no bo chcemy spróbować może jeszcze raz ten rekord Guinnessa pobić w jakiejś niedalekiej przyszłości. Yy, a zestawów jest no około siedmiuset, no przy czym jakby sama ilość to nie jest jeszcze y, najważniejsza, tak? No to są, mamy dość specyficzne zestawy, takie, które y, są bardzo unikatowe, tak?
Czy chcecie mieć jak najwięcej, wszystko jak leci, różne serie, czy tak są takie typy, które szczególnie właśnie chcecie mieć w swoim muzeum?
Znaczy, mm, jeśli chodzi o figurki, to no wszystkie, bo łącznie tych jest tam pewnie coś ponad szesnaście tysięcy aktualnie, więc niedużo brakuje, aczkolwiek no według mnie nie da się y, zebrać wszystkich, to, to jest niemożliwe, bo sporo z mm, tych, które wyszły, w ogóle nie były kolekcjonowane, nikt, nikt ich nie zbierał, więc są niedostępne już na rynku. Y, Więc figurki, no to przekrojowo wszystko, tak. Y, Natomiast jeśli chodzi o zestawy, to raczej skupiamy się na tych największych, najciekawszych, y, no i też tych najbardziej unikatowych, y, trudno dostępnych, y, choć ich jest coraz mniej, bo praktycznie większość takich ciekawych y, mamy już.
Właśnie kolejne pytanie troszeczkę się z tym wiąże. Jakie są u was najrzadsze eksponaty, które posiadacie? Tak kilka przykładów.
No, jest tego sporo, y, tak.
Ludzie będą i tak widzieć na ujęciach tutaj z muzeum, ale możesz troszeczkę tak poopowiadać jeszcze.
Jasne, no, mamy komplet figurek z San Diego Comic Con, tak, czyli wszystkie figurki, które tam y, wyszły y, jako te nagrody w losowaniach. Y, mamy pierwszy zestaw y, Star Wars, który został y, rozdany dziennikarzom, tak, w momencie ogłoszenia współpracy y, LucasArts z grupą Lego. Mamy mm, oczywiście Cloud City złożone i mamy też w M I S B-ie. No, no, kilka innych ciekawych y, zestawów, które prezentowane są tam w tej tacy, takiej salce czarnej, ciemnej.
Taka ala sala V I P-owska. Tak się prezentuje V I P Room i tutaj z tego co zauważyłem i nawet w poprzednim roku, że aż tyle osób nie jest zainteresowanych tym pokojem, co jest dziwne. Jednak ludzie wolą oglądać całą wystawę, ale ten V I P Room jakoś tak zauważyłem, że przechodzą w miarę szybko i I tyle.
No tak, tak, taki Vibram. Fontanny, jody, natomiast no to jest taki dość, dość nowszy zestaw, który gdzieś się pojawił. Mamy zestawy pracownicze, tak, czyli te, które pracownicy dostawali głównie na święta. No jest tego trochę, tak. Natomiast tak naprawdę skupiamy się na figurkach, no i oczywiście tym najcenniejszym eksponatem jest prototyp złotego C trzy P O. Złotego w cudzysłowie, bo on cały złoty tak naprawdę nie jest.
Na co odwiedzający zwracają największą uwagę w muzeum?
No, większość na, na, na duże zestawy, tak, no umówmy się, większość odwiedzających to niekoniecznie osoby, które znają się na historii klocków, które rozpoznają te takie unikatowe egzemplarze, więc tak naprawdę zwracają uwagę na, na największe zestawy, na wieżę Eiffla, na duże U C S-y Star Warsowe. Niektórzy oczywiście rozpoznają też modulary, których mamy komplet. No, natomiast jeśli ktoś jest w tej tematyce, siedzi, no to te małe, unikatowe zestawy czy figurki też rozpoznaje, natomiast to jest mniej znaczne.
Co oprócz muzeum tutaj można jeszcze porobić?
No, mamy sklep oczywiście, mamy sklep z nowymi zestawami, z zestawami archiwalnymi, mamy klocki na wagę, mamy taką ściankę, na której można poukładać.
Co można znaleźć? Pick a brick.
No coś takiego, tak, tak, trochę funkcjonuje to w innej formie, ale coś podobnego.
Tak zwany.
Mamy, tak jak już wspomniałem, tą ściankę, jakieś zabawy dla, dla młodszych, więc no, jest tego sporo, tak? Można sobie wynająć zestaw też przy kawce po, poukładać także.
Jakie są plany na przyszłość muzeum? Chcecie powiększać miejsce, ewentualnie myśleć kiedyś o zmianie, czy lokal jest odpowiedni i tylko tutaj rozwijać, dokładać rzeczy, żeby było tego właśnie jeszcze więcej?
Znaczy lokalu na pewno tam raczej zmieniać nie będziemy prędko, no bo to jest bardzo duży lokal, tu jest czterysta siedemdziesiąt metrów kwadratowych, to praktycznie największe tego typu miejsce, jakie znam, a, a w kilku byłem, oczywiście poza oficjalnymi muzeami w, w Danii, w Billund. Natomiast na pewno będziemy powiększać samą wystawę, bo, bo miejsca jest, przestrzeni jest. Już dokładamy, tak jak wspomniałem, figurki, oczywiście na tym będziemy się skupiać, natomiast gdy wychodzą ciekawsze zestawy, to, to też u nas się pojawiają, także można je zobaczyć, można też potem je kupić, więc
To dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
dzięki.
Widzowie, patrzę mam prosto w oczy. Właśnie wyszliśmy z Muzeum Bricks and Figs, no i trzeba przyznać, że to muzeum jest warte odwiedzenia. Znajdziecie tu naprawdę dużo ciekawych wystaw, figurek, klocków. Już kilka razy tutaj byłem i co jakiś czas dokładają rzeczy, zmienia się ustawienie, także warto co jakiś czas tutaj wpadać.
I blisko rynku, bo na ulicy Floriańskiej piętnaście znajduje się wystawa Świat w budowie stworzona przez obecnie siedemnastolatka. Chodźcie i zobaczymy, co w środku się skrywa, jakich ciekawych rzeczy się dowiemy o sobie. Znajdujemy się właśnie w samym środku wystawy. Na starcie oczywiście mamy sklepik, a idąc dalej będzie już sama wystawa klocków. Ze mną jest właściciel Świata w budowie, witam cię serdecznie i mam dla ciebie przygotowane kilka pytań.
Witam.
Świat w budowie. Nazwa wielu osobom nieznana. Co to za miejsce na mapie Krakowa?
To jest rodzinna inicjatywa wystawy skupionej wokół talentu chłopaka od dziewiątego roku życia, te, które oczywiście się udało uchronić przed młodszym rodzeństwem czy samym niszczycielskimi zapędami autora jego pracy. Mniej więcej połowa to eksponatów to zestawy, najstarsze z osiemdziesiątego czwartego roku, więc już pełnoletnie, a połowa to prace autorskie budowane klocek do klocka bez projektów, instrukcji czy planów. Mieścimy się na Floriańskiej w prawie siedmiusetletniej kamienicy.
Szesnastolatek, bo z tego powiedzmy tytułu na starcie się szczyciliście, że to właśnie osoba w takim wieku zbudowała tą całą wystawę. Budował on sam czy z pomocą państwa? Jak to wyglądało?
My jesteśmy prostymi pracownikami na miarę kwalifikacji intelektualnych, czyli dostarczanie materiału, segregowanie. Jeśli chodzi o naszą pomoc w budowaniu, to powiedzmy, że takie najprostsze rzeczy, czyli jeśli ma powstać obraz, to możemy złączyć płytki konstrukcyjne, mówiąc kolokwialnie, do kupy, po to, żeby było na czym stworzyć obraz. Natomiast jakichś kreacyjnych prac z naszej strony tutaj niestety nie znajdziecie, co jest związane również z moimi kwalifikacjami.
W którym roku powstała wystawa?
Wystawa działa od ubiegłej majówki, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwudziestego dziewiątego kwietnia dokładnie mieliśmy oficjalne otwarcie. W tym lokalu jesteśmy już dłużej, dlatego nawet takie próbne dwa tygodnie było jeszcze rok wcześniej, wakacje przy takiej totalnej prowizorce i przez dwa tygodnie tutaj właśnie po wprowadzce spróbowaliśmy to otworzyć, natomiast uznaliśmy, że jednak chcemy, żeby to wyglądało lepiej, żeby, żeby zarówno lokal troszkę lepiej wyglądał, jak i było tutaj więcej materiału, więcej budowli i, i dopiero na kolejną majówkę zrobiliśmy takie oficjalne otwarcie.
Co tutaj można zobaczyć? Oprócz wystawy coś jeszcze się znajduje?
Oprócz wystawy mamy też salę, w której można budować oczywiście, która dla wielu zwiedzających, szczególnie tych, tych w młodszym wieku, jest gwoździem programu odwiedzin u nas. Natomiast, natomiast tak jak mówię, no dla nas największym skarbem, tutaj największym powodem do dumy są prace autorskie Kuby, które stanowią około połowę tego, co tutaj znajdziecie.
Patrząc na to, że wystawa znajduje się w samym centrum Krakowa, to czy dużo osób zauważa i przychodzi na waszą wystawę?
Jesteśmy na drugim piętrze, co jest związane oczywiście z tym, że lokal w takiej lokalizacji, czy właściwie w większości lokalizacji w Krakowie, bardziej wyeksponowane, w ruchliwym miejscu z witrynami, to olbrzymie koszty. Jakiś czas temu, jeszcze przed podwyżkami lokali, tutaj był po drugiej stronie ulicy lokal osiemdziesięciometrowy za pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Niestety raczej byśmy nie byli w stanie się porwać na, tutaj mamy dwieście metrów kwadratowych na lokal właśnie tak wyeksponowany. Jesteśmy zatem na drugim piętrze, z czym związana jest mniejsza zauważalność tego miejsca, a my z kolei nie prowadzimy jakiejś bardzo nachalnej reklamy i promocji, traktując to miejsce jako przede wszystkim kolebkę rozwoju, w sensie jako miejsce rozwoju, inkubator rozwoju talentu naszego budowniczego.
Planuje się rozwijać wystawę? Będzie coraz to więcej rzeczy?
No, to jest pytanie tendencyjne, bo właściwie już na to, na to na nie przed chwilą odpowiedziałem, pomijając to, że mój szanowny rozmówca już tu był i zauważył przyrost substancji, także, także,
Potwierdzam, byłem.
także jak najbardziej, jak najbardziej coraz to nowe budowle tutaj się no, trafiają. Dwa rodzaje znów tutaj trafiają i zestawy, których zbudowanie jest oczywiście mniejszym wyzwaniem, ale czasami są to rzeczy ciekawe albo coś, co uznajemy na przykład wspólnie za zawarte zamieszczenia tutaj, czyli uzupełnianie jakichś krótkich serii wymarłych już dawno, albo coś, co ma charakter ozdobny. Natomiast, natomiast najciekawsze i najbardziej cenne dla nas są dalej, jak powtarzam, autorskie budowle Kuby, które dalej powstają. W tym momencie spory stadion.
<laughs> Dzięki ci za rozmowę. O!
Ładuj, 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 ładuj. Ładuj tutaj.
O. Mam nadzieję, że oprowadzka po wystawie Świat w budowie Wam się podobała. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Znajdujemy się w Krakowie, a na ulicy Tadeusza Kościuszki czterdzieści siedem znajduje się muzeum troszeczkę takie nietypowe, bo związane z zestawami Lego Technic. Świat małych techników. Chodźcie i zobaczymy, co jest w środku. Ze mną jest właściciel Świata Małych Techników. Witam cię serdecznie, Piotrze.
Cześć.
I mam dla,
Witam Was też. Świat małych techników, dużych też techników, Kraków, Kościuszki czterdzieści siedem.
mam dla Ciebie kilka przygotowanych pytań i zajmiemy się ogólnie tu całą wystawą, także zaczniemy od pierwszego pytania. Co zainspirowało Cię do stworzenia własnej wystawy związanej akurat z serią Lego Technic?
Znaczy, po pierwsze jest to moja najbardziej ulubiona seria, ze względu na to, jak zbudowane są te modele, że to wszystko działa, że posiadają mechanizmy, które pokazują, jak działają prawdziwe te, z którymi możemy się spotkać w prawdziwym życiu.
Natomiast pomysł na tą wystawę chodził mi po głowie już od paru lat, ponieważ sporo z tego, co tutaj widzicie, było u mnie pobudowane w domu. Przychodzili do mnie goście i mówili: człowieku, dlaczego ty z tym gdzieś nie wyjdziesz na zewnątrz, tego już jest tyle, że mógłbyś z tego zrobić wystawę. I w którymś momencie stwierdziłem, kurde, no tak, tyle.
Już użyłem słowa wystawa. A dlaczego nie określasz swojego biznesu jako muzeum? Z tego co słyszałem chociażby u mojego znajomego Lloyda Maliny.
Nie, to absolutnie nie jest muzeum. Słuchajcie, muzeum, koja- znaczy nie obrażając muzealników, muzeum kojarzy mi się z takim bardzo poważnym miejscem, gdzie się przychodzi, bardzo często nie wolno dotykać, nie wolno yy, tam na przykład się zbliżać do czegoś. Słuchajcie, to prawda, że tutaj spora część z tych zestawów jest za szybą, ale jak przychodzą na przykład wycieczki szkolne, to ja te rzeczy zza szyby wyjmuję. A poza tym u mnie u góry jest takie miejsce, gdzie można się po prostu pobawić tymi rzeczami, które tutaj są. To nie jest żadne nic specjalnego pokazać dzieciakom klocki za szybą. To trzeba dzieciaki zaprosić do zabawy, do, do samemu jak gdyby eksperymentowania, do, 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 do uczenia się po prostu tych rzeczy.
No, wtedy jest zdecydowanie ciekawie, jeżeli ta osoba, która się tym zajmuje, opowiada dodatkowo, a nie tylko, że o, przychodzisz sobie, zobaczysz, poczytasz i, i tyle, nic więcej nie ma.
Tak, po pierwsze staram się wszystkich, którzy tutaj przychodzą, oprowadzić, to jest pierwsza rzecz, a po drugie, żeby potem można było samemu palce położyć na tych klockach, bo to moim zdaniem jest najlepsze.
Co ciekawego odwiedzający mają tutaj do zobaczenia? Jakie atrakcje ich czekają? Tylko wystawa? Już troszeczkę nawiązałem do tego, ale możesz jeszcze rozwinąć.
Znaczy słuchajcie, tutaj przede wszystkim jest tak, przede wszystkim są warsztaty dla dzieciaków, są warsztaty dla dorosłych. Konfucjusz powiedział, powiedz mi, a zapomnę, pokaż mi, a zapamiętam, daj mi zrobić, a się nauczę. Uważam, że to są naprawdę fantastyczne słowa. Więc tutaj po pierwsze można przyjść na warsztaty, po drugie można się pobawić, można zorganizować urodziny, można zorganizować spotkanie ze znajomymi, można wypożyczyć tutaj klocki. W zasadzie ktokolwiek, kto przyjdzie z jakimś pomysłem, dlaczego nie możemy to zrobić? Uwielbiam, jak przychodzą tutaj dorośli z dziećmi i potem nie wiadomo, kto się lepiej bawi. Więc słuchajcie, no to jest po prostu takie miejsce, żeby fajnie spędzić czas i bardzo często jak tutaj przychodzą dorośli i patrzą na dzieciaki i mówią, słuchaj, nie dotykaj szyb albo tego nie wolno. Ja mówię, spokojnie, to jest świat małych techników, to każdy robi to, co mu najbardziej w tym momencie pasuje. Chcesz, oglądasz, chcesz się bawisz, chcesz jeździsz zdalnie sterowanym modelem, to, to jest czas dla ciebie i miejsce dla ciebie.
Jaki czas temu muzeum powstało? Jest to świeża sprawa, starsza, może ludzie jeszcze nie wiedzą o tym miejscu, zachęcacie ich do wpadnięcia tutaj?
Na pewno bardzo dużo ludzi jeszcze o tym miejscu nie wie, bo ja zacząłem tak naprawdę w końcówce lutego, więc nawet nie mamy jeszcze pół roku. I słuchajcie, cały czas zdarza się, jakkolwiek przez remont jest trudno, ale że ludzie przechodzą tutaj i mówią, o kurde, a ja tu mieszkam niedaleko i nie wiedziałem, że tutaj coś takiego jest. I ja wtedy mówię, zapraszam na zabawę, na warsztaty, na zwiedzenie wystawy, na co chcecie.
Z całej Polski przyjeżdżają, tak Pytasz się ludzi, skąd są, czy tak głównie póki co dużo osób jedynie z Krakowa?
Nie, słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że w tej chwili są wakacje, bo to są moje pierwsze wakacje, więc nie mam doświadczenia, ale to, co jest dla mnie absolutnie ujmujące, to czasami jest nawet wzruszające, jak ludzie mówią, że specjalnie jechali tutaj na przykład dwie godziny, sto pięćdziesiąt kilometrów, albo że są z jakiegoś drugiego końca Polski i jechali tutaj, to mieli w planie, że tutaj chcą przyjechać zobaczyć. Dla mnie to jest cały czas coś naprawdę niesamowitego, że ktoś potrafi z drugiego końca Polski je-, jechać na południe i ma w planie, tak, kurczę, tam musimy, y, po prostu przyjechać, więc to jest strasznie miłe.
Słyszałem, że używasz jakiegoś pewnego pseudonimu. Z czym to się wiąże? Dlaczego akurat taki? Bynajmniej w social mediach słyszałem.
Tak, słuchajcie, jestem profesorem Hipolitem Śrubką, jestem rektorem Krakowskiej Akademii Małych Techników i uwielbiam, jak przychodzą na przykład szkolne wycieczki, ja wtedy ubieram biały kitel, podkręcam wąsa i wtedy na przykład, kiedy na pół godziny wybieramy się na Marsa i opowiadam o łazikach, o eksploracji, o historii, o tym, co one tam robią i tak dalej, i tak dalej, no to lubimy sobie wtedy żartować. Ja jestem profesorem, to są moi doktoranci i wtedy możemy, nie wiem, różnego rzeczy robić rodzaju dla NASA na przykład.
Z ilu zestawów Lego Technic składa się twoja wystawa i jaki zestaw w twojej kolekcji jest najrzadszy? Najstarszy, najrzadszy?
Były tutaj chłopaki, które próbowały to liczyć, bo ja szczerze powiem, ja już zgubiłem rachubę i, i, i mnie to tak strasznie nie kręci, to znaczy to, że tutaj jest tyle lub... Yy, chłopaki skończyły przy siedmiuset dziewięćdziesięciu, a ja szczerze wam powiem, że w tej chwili nie ma tygodnia, żeby coś nowego nie doszło do wystawy. W tej chwili kończy się składać nowa G-klasa, więc czasami dochodzą starsze zestawy, czasami dochodzą świeżutkie, zupełnie nowe zestawy. Myślę, że tego w tej chwili jest sporo ponad osiemset, ale to naprawdę to jest dla mnie naj... Ja bym chciał, żeby każdy, kto tutaj przyjdzie, spędzał dobrze czas, starsi zobaczyli swoje zabawki z dzieciństwa, młodsi mogli się czegoś nauczyć, więc ile tutaj jest zestawów, to jest dla mnie w tej chwili rzeczą drugorzędną. Tutaj już jest naprawdę grubo ponad pół miliona zestawów i cały czas coś dochodzi, cały czas coś dochodzi. Natomiast takich zestawów, które są najrzadsze, to mm, nie wiem, czy cztery na cztery Crawler na przykład, który był pierwszym zestawem w limitowanej wersji, czy Bell Boeing Osprey, który został wycofany, czy jedne z naj, naj, najpierwszych zestawów, które były. Słuchajcie, tutaj jak ludzie przychodzą, to każdego kręci coś innego. Jedni przychodzą z nastawieniem zobaczyć super samochody, a inni lubią posłuchać na temat tego, jak są zbudowane maszyny. Dla każdego, każdy model może być w jakiś sposób wyjątkowy, więc ja już naprawdę przestałem się jak gdyby nakręcać tym, że tu jest tyle albo takich modeli. Staram się po kolei dodawać wszystko, co mi tylko przyjdzie do głowy. Dzisiaj wpadło mi do głowy, żeby taki Asimo model też Technik, który był tylko przez Hondę rozdawany przez jakiś czas, zrobić tutaj i tak samo dołożyć do wystawy.
Czy interesujesz się także innymi seriami LEGO, oprócz LEGO Technic?
Słuchajcie, nie, dlatego jeszcze raz, LEGO Technic mnie dlatego pasjonuje, że tam są mm, mechanizmy, tam są działające maszyny, tam są jeżdżące pojazdy. Tutaj na wystawie możecie zobaczyć, jest ich w tej chwili chyba osiem, yy, zestawy też z serii Racers, ale ja je tutaj pokazuję dlatego, że są zbudowane z klocków LEGO Technic w takiej samej yy, jak gdyby yy, technice, więc możecie zobaczyć Williamsa, możecie zobaczyć Ferrari, yy, możecie zobaczyć, nie wiem, łazik yy, Opportunity, który jest z serii Discovery, więc to są takie modele, które ja dołączam jak gdyby do tej wystawy po to, żeby pokazać, że z tych klocków można zbudować jeszcze to, jeszcze to, bo to, co mnie fascynuje, to jest właśnie to, że możliwości budowania różnego rodzaju konstrukcji z tych klocków są po prostu nieograniczone. Zapraszam do tego, żeby się inspirować i potem samemu coś zacząć składać.
Jakie są plany na rozwój muzeum dalszy?
Wygląda na to, że za chwilę będę musiał dokupić gablot i to jest taka rzecz, która mnie szczerze w tym momencie zaskoczyła, bo tego naprawdę zaczyna być coraz więcej. Na pewno chciałbym więcej zajęć dla dzieciaków w tygodniu od następnego roku szkolnego i słuchajcie, no, pomysłów tutaj jest co chwilę, tak jak wypożyczanie zestawów jest chyba od dwóch albo trzech tygodni. Ja nie jestem w stanie wam powiedzieć, co będzie za miesiąc albo za dwa, bo tutaj ktoś przychodzi, czasami nawet rzuci jakimś pomysłem. Uwielbiam kreatywność też dzieci. Dziewczynka poprosiła, że chciałaby sobie pokolorować, potem, że jak, jakby miał kredę, to ona by sobie jeszcze coś pomalowała przed wejściem do sklepu. Ja mówię, dobra, w porządku, masz kredę. Widzę, że dzieciak zrobił klasy i za chwilę ktoś następny bierze i na tym skacze. Na, na, na drugi dzień idę do sklepu, kupuję spray, maluję klasy na, y, słuchajcie, chodniku i ludzie się bawią, więc naprawdę...
I są, owszem, są przed muzeum, widnieje.
Tak. Tak. I, i, i słuchajcie, y, ja nie wiem, co będzie za miesiąc albo co będzie za dwa. Y, może za chwilę ktoś przyjść tutaj i wpaść z pomysłem, który na początku będzie się wydawał zwariowany, a za dwa tygodnie będziemy to robić. Tak samo jak spontanicznie powstały warsztaty dla dorosłych. My też chcemy się bawić. W porządku, nie ma problemu, to robimy warsztaty dla dorosłych. Dlaczego nie?
I to jest bardzo fajna sprawa, bo Afole, no, szukałem takich miejsc, gdzie faktycznie by mogli przyjść na warsztaty, pobudować wspólnie i to jest bardzo fajna sprawa.
Jednym z takich pomysłów, który w tej chwili chodzi mi po głowie, jest zbudowanie tutaj dookoła świata małych techników takiego małego grona afoli, ale właśnie zakręconych na LEGO Technic, żebyśmy się mogli przy kawie na przykład, czy, czy w jakikolwiek inny sposób raz na jakiś czas tutaj na miejscu spotkać, coś sobie pobudować albo, albo nie wiem, czymkolwiek innym się zająć i takiego pomysłu na tego typu spotkania szukam i chciałbym na zasadzie zupełnie takiej, nie wiem, półprzyjacielskiej czy ten, żeby ludzie mogli sobie tutaj przyjść i na przykład raz w miesiącu wiedzieli, że możemy się spotkać, pogadać, pooglądać, zobaczyć coś nowego, co LEGO wypuściło i, i, się, i się po prostu zobaczyć.
Dziękuję Ci w takim razie za wywiad.
Dziękuję Wam bardzo za wizytę. Jak zawsze jest mi bardzo miło, jeżeli ktoś tutaj przychodzi i zechce zainteresować się tym, co tutaj pokazuję. To jest dla mnie naprawdę docenienie i taki, to daje mi też powera do tego, żeby tutaj być, działać i wymyślać coś nowego.
Koniecznie wszystkich Was zapraszamy, żebyście tutaj wpadli.
Kościuszki czterdzieści siedem w Krakowie. A jak coś, to zapraszam do kontaktu i wtedy wszystko opowiem co, jak, gdzie i kiedy.
Zaliczony świat małych techników, a teraz widzowie kończymy ten materiał. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę oraz subskrypcji i widzimy się następnym razem w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, hej!